Witam Was, barany. To jest czytanie na czerwiec 2021. Zobaczmy, co się u Was będzie działo. Jaka jest sytuacja? Już mi tu karty chcą wyskakiwać. Ok, rycerz pentakli, dziesiątka pentakli. Jakie są wyzwania? Umiarkowanie, przyczyny, dwójka pentakli, dwójka mieczy, przeszłość, rydwan. Co macie w głowie? As pentakli, najbliższa przyszłość, szóstka pentakli, wy w tej sytuacji, ósemka kijów. Co się dzieje dookoła? Piątka pentakli. Czego nie widzisz? Słońce i potencjalny wynik. Trójka mieczy. Ok, bardzo ciekawie, bo wszystko się tutaj zapowiada dobrze. Zobaczymy, dlaczego ten wynik taki wychodzi. Trójka mieczy. Pod spodem mamy dwójkę kijów. No dobrze. Ogólnie sytuacja barany bardzo fajnie wygląda, bo no, przychodzi jakaś wiadomość. Cała sytuacja jest stabilna i pokazują się tutaj efekty jakiejś ciężkiej pracy albo pieniędzy, które przyszły do nas wypracowane przez kogoś, ale to jest stabilna sytuacja, jest propozycja i to mogą być zadania, które są skierowane od osoby majętnej, która nie będzie po prostu tutaj żałowała na zapłatę. I ogólnie może to być również jakiś spadek, tak? Pieniądze, które będzie można wykorzystać, bo cała sytuacja pokazuje tą dziesiątkę pentakli, gdzie no, to są takie rodzinne pieniądze, rodzinne interesy, duże pieniądze, które są wypracowane przez lata. To jest coś, co przynosi owoce i samo tak jakby koło się kręci. I mamy również tego rycerza pentakli, który mówi tutaj o stałości, o planie i tak jakby na obydwu kartach widzimy te plony, te winogrona.
I te zadania, które on ma do wypełnienia, ale tutaj nie ma ani pośpiechu, jest przewidziane, prawda, jakieś wydarzenia, które po kolei mają się zadziać po to, żeby te plony co roku były. I tak jakby co roku oni, świetnie jest to pokazane na winie, bo jednak wino potrzebuje tego czasu na leżenie, czasu na dojrzewanie i tak to właśnie się odbywa w takim swoim czasie, odpowiednim czasie. Nie ma tutaj ani wielkiego ryzyka, ani jakiejś gonitwy. Także to jest taka praca wypracowana przez lata, przez ten dobry plan, dobre zaangażowanie środków. I to może być propozycja dla Ciebie właśnie od takiej osoby, która już sama dużo wypracowała, ponieważ Ty widać, że ten nowy początek masz w głowie. I jest to być może trochę nagła wiadomość, ponieważ ósemka kijów w tej sytuacji mówi o właśnie tej informacji, która przybyła, być może z daleka. Może być to jakaś wiadomość, która nie jest koniecznie przychodzi w tym miejscu, w którym Ty teraz jesteś. I no, rydwan w przeszłości pokazuje nam dynamikę. To jest również karta podróży, więc tu może jakaś wiadomość przychodzić z zagranicy odnośnie właśnie tej propozycji albo właśnie tych wypracowanych pieniędzy, bądź właśnie propozycji, żebyś to Ty te pieniądze dalej tutaj wypracowywał. Tak, bo to jest Rycerz Pentakli zwłaszcza jest taką kartą właśnie jakiegoś długoletniego planu, ścieżki kariery. To mogą być na przykład jakieś korporacje również, coś, co zostało właśnie przez dłuższy czas tutaj budowane. <clears throat> I rydwan w przeszłości pokazuje, że już w przeszłości była ta śmiałość, żeby wyruszyć w nieznane. Być może właśnie gdzieś daleko za horyzont, bo jest to karta podróży, ale również jest to karta sukcesu, manewrowania, radzenia sobie z sytuacją, ogarnięcia dużej ilości rzeczy naraz, takiego wykonywania poleceń jednego za drugim i no, świetna karta, która mówi, że jesteśmy na fali, że dobrze nam idzie i buduje to również naszą pewność siebie, tak? Więc dużo takiej odwagi i mam wrażenie, że jakby to, co już rozesłałeś w przeszłości, co się odważyłeś, gdzie odważyłeś się pojechać, teraz przychodzi informacja do Ciebie. I ona jest dosyć zaskakująca. Ósemka natomiast kij jest taką kartą która mówi o tym, że ekscytujące rzeczy się pojawiają. Są to sygnały, są to znaki, dokumenty również, prawda? Wszystko to, co jest komunikacją taką w powietrzu, czyli mailową. I no jest ten odzew. On jest pozytywny. To, co się pojawiło i to, co masz w głowie, no fajne, prawda? Bo tak jakby mamy tą dziesiątkę, czyli tą końcową kartę, chcemy ją zamienić na właśnie asa, czyli na początkową, tak jakby cały cykl zacznie się od nowa. No, As Pentakli znowu mówi, że jest to fajna, obiecująca propozycja, oferta. Tu dla niektórych również będzie jakaś wiadomość z zagranicy dotycząca ulokowania jakichś grubszych pieniędzy, być może nawet w nieruchomościach. Ale często właśnie ta dziesiątka pentakli również pokazuje się jako nieruchomości, coś, co jest takim biznesem stałym. I no, jeżeli te pieniądze masz, to przychodzi wiadomość, że można je obrócić jakby w nowe ziarno, które znowu będzie rosło. Tak? Czyli jakby jest tutaj ekspansja. Czy Twoja, czy propozycja dla Ciebie ekspansji. Zwłaszcza jeżeli jest to ktoś, kto poszukuje kogoś, aby zrobić tą ekspansję na Twoim terenie, tak? I co jest... No właśnie, i teraz pojawia się ta osoba w Twoim otoczeniu, no, której w ogóle nie po drodze z tą Twoją decyzją i z tym, co do Ciebie tutaj przychodzi. No bo piątka pentakli jest kartą porzucenia, jest kartą bankruta, czyli Ty dostajesz tą pozytywną wiadomość, ktoś ma stratę. Ja myślę, że ta trójka mieczy, która się tutaj pojawia, właśnie pokazuje no, jakieś złamane serce i potrzebę jakby pozostawienia tej ziemi. Fajnie jest pokazana na tej karcie, bo ona pokazuje rzeczywistość w ogóle. Trójka mieczy. Owszem, jest to karta złamanego serca, ale często trójka mieczy po prostu mówi o tym, że taka jest rzeczywistość i nie ma co jej, prawda, nadmuchiwać, bo balon i tak będzie pusty. Lepiej tak jakby zaakceptować to, co jest, a nie udawać, że czegoś nie ma. Także jest to taka bardzo karta zmierzenia się z tym, co jest tak naprawdę rzeczywiste. Rozmycia jakiegoś takiego fałszywego obrazu również. I właśnie fajnie się tutaj pokazało, bo tak jakby te ptaki odlatują, zostały już tylko trzy, prawda? I teraz Ty dostajesz tą informację.
Pytanie, czy odlecisz z tymi właśnie pozostałymi, czy zostaniesz. No, trójka mieczy pokazuje również, że tak jakby tu urodzaj tej ziemi się skończył. I to jest właśnie tą rzeczywistością. I może, prawda, ktoś czuć się porzucony, czuć się tutaj zostawiony na lodzie, tak jakby, ale, prawda, no dla Ciebie się tutaj, mam wrażenie, pokazuje coś pozytywnego. Okej, i teraz tak, przyczyna całej sytuacji, dwójka mieczy. I dwójka mieczy jest to niepodjęta decyzja, wstrzymanie, być może czekanie, ponieważ nie mamy odpowiedzi, nie mamy tych ważnych wiadomości, informacji i dlatego jest tak jakby zawieszenie broni, ale to jest również taka pauza jakby, zanim podejmiemy dalszą walkę. I ponieważ jest trójka tutaj, ja myślę, że prawda, ta informacja, która do Ciebie dociera, jest przełomowa i decyzja Twoja zostaje podjęta. Tak jakby dostajesz ostatnią tą wiadomość, która właśnie jest Ci potrzebna tutaj do jakby ruszenia dalszego działania. No dalsze działanie, prawda, dwójka, trójka mówi o właśnie o tej trójce mieczy, prawda, czyli tym złamanym sercu, ale mam wrażenie, że to jest niestety ta osoba, która jest w Twoim środowisku, która, prawda, no trochę zostaje na lodzie, tak? Dla niej pada deszcz, dla Ciebie będzie świecić słońce, bo czego nie widzisz w tej sytuacji? No, słońce jest świetną tutaj kartą, bo ono mówi o sukcesie, radości, zadowolenia, pewności siebie i takiej fajnej energii, że jesteśmy w tym centrum świata, że wszystko kręci się wokół nas, wszystko się udaje. Słońce też jest taką radosną kartą, pobudza wzrost, prawda? Od razu lepiej się każdemu robi, kiedy wychodzi słońce. Także ogólnie atmosfera, czego jeszcze nie widzisz, jest tutaj bardzo pozytywna. I słońce niesie tutaj za sobą też wiele możliwości i takie w ogóle poczucie ruszenia z miejsca, prawda? Biorąc pod uwagę tą dwójkę pentakli, no i obiecujący sukces tutaj, tak? Jest to obietnica sukcesu i, prawda, jak te karty są podobne, tutaj mamy w tle to słońce i również ten pentakl, także myślę, że pomyślność w tej sytuacji jest. Oczywiście na razie jest to tylko propozycja, prawda, ale patrząc na to, co już tutaj było stworzone, tak jakby Mamy trochę takie namacalne dowody powodzenia tej sytuacji. To może być na przykład jaka biznes typu właśnie franczyzna, gdzie, prawda, sukces został powielony, jest w jednym miejscu i będzie powielany w innych, bo właśnie pojawia się ta ekspansja. Także fajnie się to układa. Co przychodzi do Ciebie, czy co będziesz doświadczać? No i właśnie, mamy takie <laughs> szóstkę pentakli i piątkę pentakli, prawda? Mamy tego bogatego i tego biednego. I no właśnie, szóstka pentakli mówi o tym, że ktoś bogaty, prawda, sypnie tym pieniądzem. No jest to karta tak jakby nagrody, trochę takiej za darmo. Są to wszelkie wsparcia finansowe typu pieniądze z Unii, bądź czasem też kredyty, prawda? Czyli ktoś, kto udziela tego finansowego wsparcia, ktoś, kto ma dużo pieniędzy, tak? Więc ja myślę, że tutaj jest osoba szczodra, która chętnie zapłaci za coś, co możesz zaoferować w zamian, bo szóstka pentakli jest taką kartą równowagi. Ta karta również też pokazuje, że mając jakby te zasoby, być może będziesz chciał się podzielić, prawda, z tym biedakiem, bo tak jak tutaj on się dzieli tym, co ma, czy nie pozostawia tak jakby zupełnie na lodzie tej osoby, więc tutaj może być również jakieś wsparcie kogoś, kto na przykład gorzej wychodzi na całej tej sytuacji niż ty. No, wszystko się jednak kończy tą trójką mieczy, więc, prawda, co trzeba zostawić, trzeba zostawić i prawda, wszystkie ptaki odlatują na zimę i Twoje zadanie jest też tutaj, myślę, takie, tak? I mam wrażenie, że ta osoba mimo wszystko, mimo tego osłodzenia, prawda, być może przeprosin, być może jakiejś formy, bo czasem właśnie szóstka pentakli jest taką kartą przeprosin albo takiego trochę zadośćuczynienia, osłodzenia całej sytuacji. Myślę, że tak czy inaczej to złamane serce jest. I dlatego myślę, całym wyzwaniem sytuacji jest to ta karta umiarkowania, bo ona mówi o uzdrowieniu sytuacji, o takim znalezieniu złotego środka. Jest to spokojna karta, karta przyjaźni, karta wsparcia, tak jakby zadowolenia obydwu stron. Jest to również karta negocjacji, więc myślę, załatwienie dosyć łagodnie, bo to jest łagodność, to jest umiarkowanie, balans, równowaga. Będzie dosyć trudne tutaj Takie zachowanie równowagi się tu pojawia, prawda? Czyli ten, co ma dużo, rozdaje tym, co ma mało. Więc próba tego osłodzenia całej tej sytuacji tutaj jest, ale nie będzie to takie super proste, zwłaszcza jeżeli chodzi o takie emocjonalne, prawda? Bo tutaj przelewane są emocje, czyli woda na karcie umiarkowania. Więc pogodzenie obydwu stron będzie tutaj trudne dla Ciebie. Pod spodem mamy dwójkę kijów. Jest to karta właśnie też bycia trochę na rozdrożu. O, i pojawia się wieża, więc, prawda, i król pentakli, czyli, prawda, jednak wybieramy to, co jest dla nas tutaj właśnie, co oferuje nam bogactwo, stabilność, prawda. I no ale patrząc dalej jeszcze zaraz pokażę, tylko tak, dwójka kijów w tej talii mówi właśnie o zawiązaniu się porozumienia za nowego nasionka, prawda, wspólnie. Wspólnie tworzymy coś, co ma wykiełkować na przyszłość, prawda, jest wieża, więc stare drzewo, tak jakby zasadziliśmy nowe, czyli tą nową ofertę myślę, że przyjmujesz. Stare drzewo jakby no musi się tutaj złamać. Jest król pentakli, więc coś stabilnego, również duże zasoby finansowe. Posada, która jest stabilna, która oferuje solidne podstawy. No, sukces, czyli to, od czego jakby wyszliśmy w przeszłości, prawda? To, co zostało tutaj docenione, będzie w przyszłości. Szóstka pentakli. No i nowy start dla Ciebie. Właśnie sąd, który mówi o odrodzeniu, o nowym życiu, odzyskaniu sił i tak jakby nowym zupełnie etapie. Także wygląda to ładnie dla Ciebie, baranie, bardzo pomyślnie. I myślę, że to wszystko. Nie będę dobierać kart, bo myślę, że to jest dosyć jasne na czerwiec. Pozdrawiam Was, widzimy się w lipcu.